Cześć, witam na kanale Lekcje Propan Guru. Dzisiaj znowu odcinek mocno techniczny. Pogadamy sobie o telemetrii, czyli systemie elektronicznego nadzoru nad stanem napełnienia zbiornika. I chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda taki zestaw, z czego się składa, jak się go montuje i jak on później działa. Każdy zestaw wygląda mniej więcej podobnie. Składa się on z licznika czy procentomierza, który zakładamy w miejsce swojego starego procentomierza, odbiornika nadajnika, który wysyła nam dane do systemu i do każdego zestawu. Tutaj nie widać, ale jest magnesik, którym uruchamia się taki zestaw. Na samym urządzeniu nie ma żadnego włącznika, dlatego żeby urządzenie mogło być hermetyczne i odporne na warunki zewnętrzne, na warunki atmosferyczne. W związku z tym uruchamia się je właśnie takim magnesikiem. No i żeby zamontować taki zestaw, należy zdemontować stary procentomierz, zamontować nowy i w jego, no i uruchomić telemetrię. Dobra. Pamiętajcie, że demontaż takiego urządzenia jest banalnie prosty. Wystarczy odkręcić te dwie śrubki i wyciągnąć procentomierz. Nigdy nie odkręcajcie tych śrubek, bo wtedy dojdzie do rozszczelnienia zbiornika. Kiedy mamy te śrubki wyciągnięte, kiedy mamy te śrubki odkręcone, wystarczy wyciągnąć procentomierz. No i po robocie. Tu jeszcze ważne, na dzisiaj stan napełnienia zbiornika jest między 15 a 20%. No przyjmijmy, że 16%. Zobaczymy, co będzie po wymianie wskaźnika. O, tu możecie być pewni, że nie dojdzie do żadnego rozszczelnienia. To urządzenie jest w pełni magnetyczne, działa na magnes. Jak widzicie, te procentomierze są identyczne, więc nie będzie problemu z tym, czy system będzie pasował. Zabieram się za montaż. Po dokręceniu śrubek możecie zobaczyć, albo i nie, <laughs> wskaźnik pokazuje mniej więcej podobną ilość gazu, czyli ten mój odczyt był prawidłowy, jest między 15 a 20% gazu. Teraz pozostaje zamontować nadajnik bliżej klapy i zarejestrować urządzenie w bazie. Uruchomić. To urządzenie akurat uruchamia się przytrzymując magnes w tym miejscu. Było 4 sygnały dźwiękowe i teraz urządzenie jest aktywne, wystarczy się zalogować i zobaczyć, jak to wygląda w systemie.
Jesteśmy już w biurze, a ja korzystając z chwili przerwy chciałbym zaprosić Was do subskrypcji tego kanału, ponieważ 90% oglądających dalej tego nie robi. Mi pozwoli to dotrzeć do większej ilości osób, a Wam zapewni bycie na bieżąco z wszystkimi ciekawostkami o gazie grzewczym. Tymczasem wracamy już do samego systemu telemetrii. Tak więc prezentuje się nasza platforma do obsługi telemetrii. Możemy na niej zobaczyć wiele ciekawych rzeczy. No, jedną z najważniejszych jest to, że współczynnik napełnienia zbiornika wynosi 17%, czyli dokładnie tyle, ile wskazywał poziomowskaz ten zwykły analogowy. Oznacza to, że urządzenie jest prawidłowo skalibrowane. Gdybyście mieli jakieś problemy z kalibracją, to producent oczywiście skalibruje takie urządzenie po synchronizacji go z platformą. Oprócz tego jesteśmy w stanie na mapie zobaczyć, gdzie znajduje się nasz lokalizator. Jest to o tyle ważne, że jeżeli zarządzacie firmą, w której znajduje się kilka lub kilkanaście instalacji podpiętych pod taki system, no to na czerwono zapala Wam się ten, który aktualnie potrzebuje gazu. No i oprócz tego, że macie listę tych wszystkich urządzeń tutaj podpiętych, to jeszcze graficznie widzicie, gdzie ten gaz jest potrzebny. Mój zbiornik to zbiornik 2700 litrów, w którego maksymalne napełnienie gazu to 2295 litrów, czyli przy obecnym napełnieniu 17% zmieści nam się 1836 litry. Na platformie możemy także ustawić sobie alarmy, powiadomienia. Powiadomienia są wysyłane do nas mailem lub mamy podgląd z aplikacji mobilnej i tam dostajemy informację o tym, że poziom napełnienia zbiornika spadł poniżej tego zadanego. No, u mnie jest to 25%, możemy ustawiać to dowolnie. Odczyt u mnie ostatni miał miejsce dzisiaj o 6 rano, drugi odczyt jest o 18. Ja mam ustawione dwa odczyty dziennie, ale możecie też poprosić o dowolną konfigurację. Im rzadziej ten odczyt i wysyłka danych zachodzi, tym dłużej trzyma bateria. To już zostawiam Wam. W przypadku przemysłu odczyt dwa razy dziennie jest wskazany. W przypadku takiego ogrzewania domowego myślę, że nie ma to sensu, wystarczy raz dziennie odczytywać ten gaz, no bo dzienne zużycia to nawet zimą dochodzą pewnie maksymalnie do 1-2%, więc odczytywanie tego co pół dnia nie ma sensu, nie opłaca się zwyczajnie, ponieważ później, żeby wymienić baterię, trzeba odesłać takie urządzenie do producenta. W dzisiejszym odcinku dajcie znać, jak Wam się podobał. Tak jak wcześniej wspominałem, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. A dla tych, którzy byliby zainteresowani zakupem takiego urządzenia, zapraszam serdecznie do formularza. Tam, jeżeli wpiszecie hasło OKOŃ, to na takie urządzenie dajemy Wam 15% rabatu. Cena takiego urządzenia to 1900 zł. No i co? Komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!